Cześć Wam, witam się z Wami w dzisiejszym vlogu i witam się w innym miejscu, bo jesteśmy w Krakowie. Przyjechaliśmy sobie tutaj z rodzinką. Ja akurat się szybko ubrałam, pomalowałam i lecę na dół po śniadanie dla mnie i dla Staśka. Jakoś wygodniej jest w pokoju. Mam wrażenie, że jest w pokoju. Jest w pokoju jeść, no bo nie powiedziałam, co jest wygodniej. Na dole jest e, bardzo dużo rozpraszaczy i to śniadanie zajmuje nam wieki. A najgorsze jest to, jak Stasiu zobaczy, że jest Nutella. No to... No... Wolałbyś Nutellę, jak widzi jakąś czekoladę, niż ogórka, pomidora czy paprykę. Więc jak tutaj przyniosę mu śniadanko i może odrobinę Nutelli, no to no, nie będzie chodził, nakładał sobie czy wołał o więcej. Dlatego lecę na dół po śniadanko i zaraz do Was wracam. <laughs> Oficjalnie dałam ciała, bo myślałam, że śniadanie jest do dziesiątej, jedenastej, a jest do dziewiątej. I jak przyszłam, to już zbierali. Udało mi się dorwać tylko to, czyli dwa croissanty, twaróg, dżem, no i czekoladę dla Stasia. Nie jest źle, ale myślę, że coś na mieście będziemy musieli dojeść. No, <laughs> idziemy zajadać. Mm.
Ej, kukim Tony, patrz. Kukim Tony.
A, z drugiej strony, czyli jest tutaj czekolada. Mhm. Tutaj mi daj, tu, tego nie chcę w czekoladzie. Tego. Jest okej, ale tego nie, tego nie. Ten ma być taki czyściutki. Tu kładę, bo to dla ciebie, a później nie zjesz. Pycha. <laughs> Zasada nie garbić się obowiązuje również w Krakowie, okej?
Za chwilkę idę na siłownię i stwierdziłam, że chcę Wam coś powiedzieć. Ta siłownia i pójście na tą siłownię w sumie mnie do tego skłoniły. Chodzi o kwestię wychodzenia ze strefy komfortu i pokonywania własnych granic i dlaczego zaczynam mówić o siłowni i z tym mi to się kojarzy, bo ja mam problem z chodzeniem na siłownię. Ja sobie w domu ćwiczę u siebie w garażu na bieżni, jest elegancko, nikogo tam nie ma, nie ma tam ludzi, a idę na siłownię i tam trochę tych ludzi najczęściej jest. Troszkę ich tam jest. Czy czuję się komfortowo w tym miejscu? No nie do końca. Mam wrażenie, że wszyscy na mnie patrzą, boję się popełnić błąd, boję się potknąć, bo boję się wejść na bieżnię, że coś kliknę nie tak, że z niej spadnę, że jak będę chciała się napić, to się obleję. Dlaczego ja tak mam? Kwestia poczucia własnej wartości, braku pewności w co niektórych sferach, w których nie do końca się czuję dobrze, no bo nie czuję się jakimś super sportowcem i idę na siłownię i, i może czuję się taka zagubiona. <laughs> Nie wiem. Staram się to czasami sobie jakoś wytłumaczyć i, i chyba nie potrafię, ale pcham siebie na tą siłownię i będąc już tutaj na tym wyjeździe, na siłowni byłam trzy albo cztery razy. Chyba dzisiaj czwarty raz. I za każdym razem jest to ciężkie, ale za każdym razem delikatnie łatwiejsze. <laughs> Słuchajcie, za drugim razem napiłam się wody, okej? I ja wiem, ktoś to słucha i sobie pomyśli, co z tą laską jest nie tak. Ona się boi iść na siłownię i boi się napić tam wody. Dziwna kobieta. <laughs> Ale no, nie czuję się tam komfortowo, a z kolei, tak jak mówię, za każdym razem jak już pójdę, ten następny raz jest łatwiej. E, może kwestia, że poznałam sprzęt i wiem, jak działa bieżnia. <laughs> Nie no, żartuję sobie oczywiście. Wydaje mi się, że jest więcej takich osób jak ja, że właśnie w miejscach, w których no nie są na co dzień, typu ta siłownia, nie czują się zbyt pewnie e, i są tacy lekko wycofani, a może są też osoby, które w ogóle by się nie odważyły pójść. No i dobra, i tu przełamuję tą swoją granicę, idę na tą bieżnię, czuję się zajebiście, czuję się fajnie, że, że poszłam i mimo, że tam są jacyś ludzie czy sportowcy, przy których ja się czuję taka strasznie malutka i niedoświadczona, to sobie nawet daję radę. A tu się jeszcze okazuje, że jak sobie z czymś nie radzę, to się znajdzie taka dobra dusza i mi pokaże, co mam zrobić. Fajnie, fajnie, wystarczyło się przełamać. I to jest ta kwestia pokonywania tych swoich granic, stawiania sobie coraz wyżej poprzeczki w takich małych choćby kwestiach, bo teraz są małe, z czasem będą duże. Jest następna rzecz, w której się przełamałam, czyli mamy już następnego vloga. Słuchajcie, wrócenie do Was po tak długiej przerwie, która trwa ponad rok, była dla mnie kosmicznie ciężka, to była, no tak, to była kosmicznie trudna, ciężka decyzja. E, stres ogromny, przeogromny, który towarzyszy mi do teraz. Już jest mniejszy, ale moment, kiedy ja wstawiłam tego vloga, był taki, słuchajcie, no ciężki. Pomyślałam sobie, jest ciężko, jest trudno, no zobaczymy, czy, czy, czy to dźwignę. Jednak jak wstawiłam pierwszy raz tego pierwszego vloga, było to łatwiejsze, też stresujące. No na co dzień jednak nie nagrywamy filmów i nie wrzucamy ich do sieci. Tak, rozumiecie, o co mi chodzi? Takie, tak, i o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że na co dzień jednak tego nie robimy i moment, kiedy coś wstawiłam po takiej przerwie, czułam bardzo dużą presję. Miałam wrażenie, że ciąży na mnie ta presja, że może ktoś ode mnie czegoś oczekiwać, albo spotkam się z hejtem, albo ktoś mi powie, teraz to, to sobie spadaj. Nie było cię rok, to tam spadaj. No ale okej, no ktoś by tak najwyżej powiedział. Ale skoro ja po tej decyzji i wstawieniu vloga czułam się lepiej, to chyba to było najważniejsze. I skoro czułam, że podniosłam sobie wyżej poprzeczkę i udało mi się na nią wejść, wdrapać i, i może zaraz podniosę ją jeszcze wyżej, to to jest chyba najważniejsze. Następna kwestia w pokonywaniu takich swoich granic yy, to shorts. To jest mój shorts, który wstawiłam i jak chcecie, to sobie zobaczcie. Tam wyszłam totalnie ze strefy komfortu i filmik, który myślałam, że pozostanie prywatny, no ujrzał światło dzienne, nie pozostał prywatny, jak widzicie, i fajnie, fajnie. Ostatnio coraz częściej przełamuję te swoje granice i mam wrażenie, że jako człowiek rosnę i to, jak ja się czuję, jest dla mnie najważniejsze i to, że takie małe rzeczy dla kogoś totalnie nieznaczące dla mnie są czymś wielkim i one mnie cieszą, to jest najważniejsze. I to mi daje ogrom satysfakcji i takiego, takiego, takiej, takiej naturalnej radości. Fajne, fajne uczucie, polecam każdemu. I uważam, że najpierw to będą takie małe rzeczy. Fajnie właśnie w tych małych rzeczach powoli wychodzić ze strefy komfortu, e, a z czasem będą to coraz trudniejsze rzeczy. Ta barierka będzie coraz wyżej, wyżej, wyżej i wyżej. Ja będę coraz wyżej.
No. <laughs> Okej, idę na siłownię, trzeba, trzeba się przemóc, a nie tutaj rozgadywać do Was, bo zaraz nie pójdę. Nie no, poszłabym. <laughs> O Jezu, poszłabym, miałam iść, więc lecę. Trening zaliczony i po dwudziestu pięciu do trzydziestu minutach siłownia była praktycznie cała zapełniona. Więc no, długo się nie nacieszyłam samotnością, ale było okej. Lecę pod prysznic, bo śmierdzę. <laughs> Odzywam się do Was dopiero teraz, bo dopiero teraz znalazłam chwilkę, żeby z Wami porozmawiać, a w sumie to pożegnać się, bo chciałam zakończyć już dzisiejszego vloga. Dzisiaj był intensywny dzień i czemu ja tak macham tą ręką? <laughs> Widzieliśmy się z moją przyjaciółką Paulinką, byliśmy w zoo, później pizza, później kawka, a teraz szykuję się na randkę z Mateuszem. No, no nie pójdę w tej brudnej koszulce. No jest dość cała brudna nawet. E, ale włosy ogarnięte, makijaż ogarnięty, za chwilę się przebieram i lecimy na randeczkę. I to tyle. Tyle z tego vloga. Widzimy się na następnym. Do zobaczenia. Cześć!